Szczęściarze. Muszę poczekać. Grecy mówią, że w życiu należy się zachowywać jak podczas uczty. Delektujemy się potrawami i rozmową. A na koniec wstajemy, dziękujemy współbiesiadnikom i wychodzimy. Moim zdaniem cudowne. Ale po posiłku możemy się napić kawy i zjeść czekoladkę. Albo ciasteczkę. Ja wolę zrazy, nawet zimne. Lubisz filozofię? Ja uwielbiałam. Nie moja działka. Kochałam te wykłady A pan grabasz? Chyba już pójdę. Nie. Pora na mnie. Bawcie się dobrze.